Zaczynamy od Grzegorza Krychowiaka i doktora Jacka Jaroszewskiego, o którym pół żartem, pół serio mówi się, że ma grubą teczkę na PZPN, bo od jego debiutu jako lekarza w reprezentacji upłynęło już ponad 10 lat i w tym czasie przemieliło się aż 6 selekcjonerów, każdy miał własny sztab ludzi, ale nigdy żaden z nich nie chciał zmienić kadrowego doktora. I na początku 20 roku Jaroszewski dogadał się z Krychowiakiem i razem otworzyli klinikę diagnostyczno-rehabilitacyjną, która w przyszłości miała ewoluować w specjalistyczny szpital, którego wartość oszacowano, uwaga, na ponad 50 milionów złotych. To po prostu musiało się udać. Krychowiak miał kasę i zasięgi, a Jaroszewski znajomości i wiedzę. I prawdopodobnie w ogóle byśmy o tym nie mówili, gdyby nie to, że chłopaki pokłócili się o pieniądze.
Nie ja oszukałem, ale zostałem oszukany.
I teraz proszę was, byście się skupili, bo to nie jest takie proste do wytłumaczenia. Grzegorz Krychowiak wraz ze swoim bratem Krzysztofem oraz Jackiem Jaroszewskim i jego kolegą Pawłem Bambrem założyli spółkę Medklinika Inwestycje, dzieląc udziały na 60% dla Krychowiaków i 40% dla tych drugich. Jednak dopiero po 2 latach okazało się, że zapisy w akcie notarialnym dawały Krychowiakom pełną kontrolę nad zarządem i uniemożliwiały partnerom wpływu na jakiekolwiek decyzje. Więc Jaroszewski razem z Bambrem po konsultacji z prawnikami doprowadzili do zmian w strukturze spółki, przejmując nad nią kontrolę i tym samym usuwając Krzysztofa Krychowiaka z zarządu. Dzięki temu zyskali dostęp do finansów, dokumentacji i faktur, które pokazały, że Krzysztof Krychowiak nie zapłacił podatku od prawie 8 milionów złotych, a to już jest przestępstwo.
Dostaniesz 3 dożywocia.
Jaroszewski oczywiście skorzystał z takiego prezentu i jak możecie się domyślać, sprawa została zgłoszona do odpowiednich organów. Ale to jeszcze nie wszystko, co wykazały dokumenty. Okazało się, że koszty otwarcia Medkliniki zostały celowo zawyżone. Brat Grzegorza Krychowiaka przedstawił wspólnikom wycenę na ponad 4,5 miliona złotych bez żadnych faktur, co zmusiło Jaroszewskiego i Bambra do dopłaty 40% tej kwoty oraz zakupu sprzętu medycznego za ponad 1 milion złotych. Ale po uzyskaniu dostępu do dokumentów Jaroszewski odkrył, że faktyczne koszty wyniosły jedynie około 2,6 miliona złotych. Więc twierdzi, że nadwyżkę wyłudzono, co jeszcze bardziej pogłębiło konflikt między wspólnikami, a jak to się zakończy, no tego w zasadzie nie wiemy, bo sprawa dalej jest w sądzie. Zaraz przejdziemy do mojej ulubionej afery, ale zanim to zrobimy, to pamiętajcie, by pobrać naszą aplikację Fangol, gdzie niemal każdego dnia publikujemy wartościowe wpisy, ciekawostki, ale także skróty meczowe, tak byście w każdym momencie mogli być na bieżąco. Link do pobrania znajdziecie w opisie. I teraz moja ulubiona afera, czyli samolot z polskimi piłkarzami eskortowany przez dwa myśliwce F-16.
Ties close, I whittled them down. Stick it to them by sticking around. A gang online, Iwo Jima got one flag and it's sticking the ground. Setting up shop. Think I got the message across. Came for the titles and press of the watch. We play at the levels of Letterman jocks. Pins on the jacket, the man's abundant. The point of the
I na ziemi wybuchła burza, ale nie spowodowana silnikami F-16, ale opinią publiczną, a zwłaszcza tą polityczną. Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak opisał wydarzenie jako symbol wsparcia dla reprezentacji, co jednak nie przekonało wielu krytyków. Czy w Polsce piłkarzom coś groziło, że wymagana była taka eskorta? Pytała posłanka Wanda Nowicka, sugerując, że to absurdalna akcja PR-owa. Natomiast dziennikarz Darek Ćwiklak z Newsweeka napisał: ceny paliwa przebijają sufit, tuż za granicą wojna, a my pokazujemy najlepszy sposób wykorzystania myśliwców. I co prawda koszt zorganizowania takiej akcji pozostaje tajemnicą, tak wiadomo, że F-16 nie należy do tanich i szacuje się, że godzina lotu tych myśliwców może kosztować nawet 50 tysięcy złotych. Jest to koszt paliwa i obsługi. Ministerstwo Obrony Narodowej argumentowało, że piloci i tak czy siak muszą odbywać ćwiczenia i faktycznie powszechnie wiadomo, że piloci muszą ćwiczyć, ale pozostaje pytanie, jak to się stało, że wybór trasy myśliwców był akurat zbieżny z lotem reprezentacji. I wiecie, jak to w Polsce bywa, nawet symboliczne gesty często potrafią nas podzielić. Jedni chwalili inicjatywę, widząc w niej manifestację narodowego wsparcia i dumy, a drudzy krytykowali, wskazując na rozrzutność i brak sensu w takich działaniach. I ja powiem wam tak. Oboje mają rację, bo jakby nie patrzeć, był to fajny i oryginalny gest, ale z drugiej strony w takich sytuacjach zawsze pojawia się jedno i to samo pytanie. A kto za to zapłaci?
Pan płaci, pani płaci, my płacimy. To są nasze pieniądze, proszę pana. Społeczeństwo. Społeczeństwo, proszę pana.
Kolejna afera jest mniej poważna, nawet dla niektórych może być zabawna, ale z perspektywy czasu uważam, że jej konsekwencje były bardzo niesprawiedliwe. Mam tu na myśli Lewandowskiego i jego słynne 8 sekund milczenia.
A powiedz mi, jaki był plan na ten mecz? Jak mieliśmy grać? Jak mieliśmy Włochów dzisiaj pokonać? Bo też takie głosy się pojawiały, że jest na to szansa, oni są osłabieni. Jakie były wskazówki? Co mieliście robić?
To milczenie przez wielu zostało zinterpretowane jako podpis Lewandowskiego pod wnioskiem o zwolnienie trenera i faktycznie tak się stało. I wiecie, gdy dodamy do tego fakt, że to zakończenie współpracy nastąpiło nieco ponad miesiąc później, że po drodze nie było żadnego meczu, który potencjalnie miałby dać ostateczny argument za zwolnieniem i że Brzęczek wykonał swoje zadanie, jakim był awans na Euro 2020, to przyznajcie, robi się trochę podejrzanie. Sam Lewandowski zapytany o to, czy to jego milczenie było celowe czy nie, odpowiedział, że nie planował takiego zachowania, po prostu tak wyszło. I powiem wam szczerze, że ja w to nie wierzę.
Może gdyby to był jakikolwiek inny piłkarz, to łyknąłbym scenariusz, że gdzieś pod wpływem zmęczenia, stresu, kamer, doświadczenia można zgubić język. Ale mówimy o Robercie Lewandowskim, który co jak co nie jest głupi i jak chce, to potrafi dyplomatycznie uciec od każdego niewygodnego pytania. A milczenie, czyli brak odpowiedzi, to także odpowiedź. W całej tej historii, wiecie, tak po ludzku, szkoda mi Brzęczka, bo dostał polecenie od szefa, wykonał je najlepiej jak potrafił, nie miał łatwo i powinien pojechać na Euro. I może wtedy nie zajęlibyśmy czwartego miejsca w grupie, tylko na przykład trzecie. A to już coś.